Siema. Sobie w SCP Ultimate Edition Reborn. W poprzednim odcinku złapaliśmy SCP-106. Tutaj w tej klatce sobie, o, tu siedzi sobie w tej klatce. Nam się skontaminować SCP-008. Więc no, idziemy sobie teraz po schodach. Szóstka. Tu, tutaj. O, siedzi. Właśnie, zrobiliśmy kartę o 5, więc level czwarty możemy już wywalić. Więc idziemy. Idziemy windą do góry. Więc może uda nam się już do entrance zone przejść w tym odcinku. A, no super. Super, dobrze, że miałem save'a. To już pierwsza śmierć w tym odcinku. Super. Super. Superaśnie, totalnie. Dobra, trzeba mrugnąć parę razy, żeby go wyminąć na spokojnie. O, a teraz go nie ma. Pff. Aha, super, spoko. Jezus. Pff. To przecież chodzić nie umie. No, dawaj. No dawaj. Nie przebiegnę. Nie przebiegnę. Fuck this shit, I'm out, baby bum. Oby to nie był martwy save tak zwany. To się załamę. Parę razy mrugnąć. Dobra, łatwiutko. Teraz zapisać. 08, żeby teraz SCP znaleźć. Tylko cholera, nie pamiętam gdzie. Tutaj nie chcę iść, nie. Tutaj nie chcę iść, to tak. No to tutaj muszę tak to wyminąć. 049. No to było akurat straszne to zamknięcie drzwi. Przed nosem to słowo. No tutaj. A nie, tutaj był light bodajże. Więc 8 jest. Dobra, wchodzimy. I potem idziemy do lighta. No. Tfu, nie do lighta, do entrance zone.
A, coś tu było. A nie, to były guziki tylko, dobra. Tak, co wywalić do kun? A nie, to by się przestraszyłem, że ktoś tu leży martwy, nie? To totalnie. Ten dokument mogę wywalić. Bierzemy, ubieramy strój. Więc tak. Ubieramy strój. I idziemy do SCP-08. I cyk, zamknięty. Zamykamy. I teraz tak, zdejmujemy ten kostium. Teraz zdejmujemy. Entrance zone. <clears throat> Dobra, save'ik i idziemy. A nie mogę save'ować teraz. At this moment I can't save. That's so scary. To było straszne. To było naprawdę straszne. Teraz się boję, kurde. Teraz co ja mam zrobić, ty? Skoro tu mi plagusek wejdzie. Śmietniku głupi. Kurde, teraz jak tu mam przejść? Bo przecież on tu mnie zabije. <clears throat> Za przeproszeniem. No przecież totalnie. On tu mnie zabije przecież. Teraz jak to mam przejść? Czekaj. Jak to mam przejść? Jaki jaskinowiec, normalnie! Bozia! On zak... Aha, śmietniki nie widziałem. Spoko, spoko. Teraz mam rącie? Kurde. Idę po schodkach. A teraz mi tu bateria nie chce wejść. Baterię do... Ale no nie chce mi się tego robić, wracać się do lighta. Save'ik taktyczny. Twoja stara. Misiu. Teraz ta. O, mamy entrance zone. Entrance zone. Jajaj.
B, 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 B. Dobra. O Jezu, głośno to trochę, ale... Ajajaj. O, tutaj już. Tutaj już mogę sobie zejść. Se, Golda se. O, bateria. To jest ta lepsza. Jezus! Zawał! Totalny zawał. Oh my god. Zawał totalny. Totalny zawał. Idziemy tutaj. Pokażę. To jest chyba ten easter egg taki. To żebym... A to nie potrzeba karty. Czy będzie to zdjęcie? <laughs> Aha, jest. Mrugał są. To są chyba Wyspy Owcze, z czego co kojarzę. A możecie mnie poprawić tak to w komentarzu. Czy to są Wyspy Owcze? Czy co to za wyspa tu była? Ojej, oj. Save. Spotkać MTF-ów. Bo oni lubią w SCP. No. Cyk. Kalbej? Co to jest? Nie kojarzę tego. A, to jest serwerownia, to jest useless pomieszczenie. To jest serwerownia, już się przestraszyłem, że tu 049 idzie. Jezu! O, ale jumpscare! To szybko trzeba tu wejść. Ojej, oj, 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 lagi, 0 FPS-ów, dosłownie. Oj, oj, oj. Oj, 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 dobra, niech się uspokoi. Stop. Stop it. O jest. Dobra, wiecie co? Powrócę do nagrania. Dobra, FPS się trochę uspokoiły. MTF-y teraz tu są. To musimy sobie poczekać. Teraz sobie to otworzę. Tą serwerownię. To jest w sensie... Noktowizja resp. Oni gadają tam. Nie wiem, czy oni są tu. Wolę nie wiedzieć. Oni na górze tam są. Usłyszę, jak chodzą tam.
We would like to advise all surviving personnel once again, do not attempt to reach the exits.
Teraz trzeba przeczekać. Przeczekać, kurde, to trzeba teraz.
Either find a safe area or go into one of the many evacuation shelters inside the facility.
Oj. Ojej. Chodzą tam, chodzą. Aj, no kiedy oni przyjdą? Aj, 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 no, no, no. Trudno. Trzeba poczekać. Co tuż? Ile komunikatów oni tam mają, ojej. Se poczekam, co mamy. Night Vision. O, to mi Kurde, to nie, baterii to nie ma. Fuck off. Dobra. Save'ik. I oni tam są ciągle, kurde. Oni tu ciągle chodzą. To... Jakie mam to przejść pomiędzy nimi? O, chyba już tak trochę się oddalają. No, chyba się oddalają już tak mniej więcej. O! Coś tu gadają. Z chęcią bym na klipie sobie przeleciał i zobaczył, jak oni tam... Czy są tu nadal, ale wolę nie. To nie chcę cheatować. Więc no. O. Woda.
An announcement to all personnel. The lift to Gate B has been locked down to ensure the safety of the upper areas of the facility.
Ojoj, jak mnie obróciło.
Please remember to stay inside the evacuation shelters until the facility has been secured.
Gada se, gada se. Dobra, klikam F5. O, to nie to. I patrzę, czy są. Tak, są. Load. To tego wiem, żeby nie otwierać. Oj, oj, oj. Wiecie co, widzowie? Ja chyba zrobię cięcie i poczekam, aż pójdą sobie. Widzimy się za chwilę. Dla was to była chwila, a dla mnie nie wiem, parę minut.
I nadal tu siedzą, kurde chamy. Z czego co słychać? A może już poszli, bo nic nie słyszę. A widzieliście? Karabin mu przenikał. <laughs> Kurde. Karabin mu tu przenikał. Szkoda, że mi Night Vision Google nie działają. O! Był tu karabin. Widzieliście? <laughs> Dobra, patrzę. No i nadal to kurde stoi. No.
Designated for
D, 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 D. No. No to dobra.
Subject D9341 designated for termination.
Komputer. Kurde, nie widzę, co tu pisze. Kubek, krzesło, woda, elektryczności, tu coś jest? Nie. Ajajajajaj. Kiepsko, totalnie. Ajajaj. No chyba, że tutaj się posłużę godem, ale no. Dobra, nie wiem. O, może się oddalili teraz, może teraz. Aha. Dobra. To co, używam goda, bo się kurde to skampił typą. Czekajcie, to. Aj, konsola jest włączona, dobra. Poczekajcie. Sorry, widzowie, że tak muszę, ale. No chłop się to ewidentnie kampi. I co? No kampi. No i co? No. No muszę odejść od nich na chwilę. Innego pomieszczenia. A tu co jest? Dobra, załóżmy tak. Ja tu robię save'a. I nic nie było. Nic nie widzieliście. Nic nie było. Teraz klikamy F5 i gramy dalej. Ja wiem chyba, co tu będzie. Ja wiem, co tu będzie. A, tak. F5. No to w ogóle kolejna piątka jest tak a propos. O. I co?
Tyn, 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 tyn. O kurde, mocne. Tyn, tyn, tyn. A co to jest za dokument? Nie chce mi się tego czytać. To w ogóle jest jakiś kod QR. Dobra, drugi joincik. Tyn, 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 tyn. O, radio jest. Radio jest. No i dobra. Idziemy dalej. F5. Idziemy dalej. Idziemy dalej szukać po M. O, Tesla. F5. O, proszę, co ja tu mam? Co ja tu mam? Aha. Będzie trzeba iść do komputerka, żeby z nim porozmawiać i potem to znowu włączyć. A to co to jest za notka? Tego nie kojarzę. That's scary. Czekaj, to to? To. I to na off. F5. Idziemy dalej. Ojej. W ogóle powiedzcie mi, czy takie, nie wiem, takie... A nie. <clears throat> Nie ma. Tam był chyba 8. Tutaj nie ma notnik. No. Speku. Jak D. O, tu może jest. 860. Ja nie mam kluczyka. Kurde. Ile. Wiecie co, widzowie? Tutaj będzie to może taki krótszy odcinek, ale myślę, że może się wam spodobać. No więc no, to byłoby na razie wszystko. Ja nie wiem, pomiędzy nagraniem, o nie, no to zrobię już na odcinku. W następnym odcinku sobie z SCP pójdziemy do SCP-860, żeby przejść tutaj sobie dalej. A to w lajcie jest ten kluczyk. No i więc no. I może do komputerka 079 pójdziemy, więc no. No, to było na wszystko. No to siemano i cześć!